Okej, dobrze, już tam zajeżdżam. To co, Oluś? Oliver?
Tak?
Rezygnujesz z urodzin?
Tak. Będzie lepiej.
Będzie lepiej, tak? Będzie lepiej, jak będziemy święta pańskie zachowywać, tak? <laughs> Niż urodziny. No, sprytnie. Zaproponowałem dzieciom, że nie będziemy obchodzić urodzin. Będziemy obchodzić, będą dostawać prezenty na święta Yahwe. Na Paschę, na Szawuot. Na co jeszcze, Oluś? Które? Na które święta jeszcze prezenty?
Święto namiotów?
Święto namiotów, tak. <laughs> Będziemy dawać prezenty, tak? Hi.
What you got for your
Can I have three ice creams, please? In cones. In cones, please.
The cones, is that a flake?
Yeah. With flakes, yes.
Yes, they want flake.
Yeah, that's it.
Lovely.
Thank you.
Jest flejkiem?
Tak, z flake'iem.
Lody też?
Tak. Słucham? Nie, no po jednym dla każdego. O. I po prostu właśnie <laughs> taki pomysł przyszedł, żeby zachowywać święta pańskie i prezenty dawać dzieciom właśnie na te święta. Niech się cieszą. Niech Bóg się cieszy z nas.
Święta japa.
No.
Już ja jest sabat.
There you go. Oh. Some change, yeah?
Yeah, sure.
Cheers. Thank you. I tak właśnie, takie proste to jest. Róbmy to, co Boga cieszy. I tak mi przyszła myśl. To Boga nie cieszy, jak człowiek nawraca się do Niego i chce szabat zachowywać. To powiedzcie mi, że to Boga nie cieszy, że to drażni Go. <laughs> Oczywiście, że Go cieszy. Thank you. Oczywiście, że Go cieszy. Cheers.
Tak, który ma największy?
O, ten jest ciężki. Trzymaj. Cheers.
Ten jest
Super, wszystkie są ciężkie, ale ciężkie te lody. Ojej.
A ten jest najcięższy.
Takie ciężkie, dwoma rękami ciężkie.
Ciężkie lody.
Tak. <laughs>
No, ciężkie.
Po prostu.
Po prostu to jest niesamowite. Boga, to powiedzcie mi, Boga nie cieszy, gdy zachowujesz szabat. Powiedz mi to. Powiedz to. Boga nie cieszy, Boga drażni, że nawrócony poganin zachowuje szabat. Dlaczego nie chcielibyśmy robić tego, co Bogu sprawia przyjemność? I ktoś powie, nie cieszy Boga Ojca to, że jego dzieci zachowują dekalog? Nie cieszy go to? Jest definicja miłości do Boga. Miłość do Boga polega na tym, że się zachowuje Jego przykazania, a one nie są uciążliwe. To jest uciążliwe przykazanie olać robotę w sobotę. Dla mnie to jest frajda, ja czekam na ten dzień. Wszystko, wyłączam komputer, niech nam walą drzwiami i oknami klienci, nie ma mnie, <laughs> bo się święci. Grzechu, nie pamięci cud.
O, tak.
Że Bóg nie pamięta grzechów naszych. <laughs> No jak Oli myślisz? Podoba się Bogu, że święcimy szabat, czy nie?
Podoba.
Podoba się. A wam się podoba?
Tak.
<laughs> Krótka piłka. Im też się podoba. Zależy, jak się coś robi, nie? Podoba się. Mnie też się podoba. <laughs> Będziemy to robić?
Tak.
No super, właśnie, tak będziemy robić. <laughs> Naucz go za młodu, to <laughs> będzie do przodu. <laughs> Halleluja. Szalom na wasz dom.